Moi drodzy, zaczynamy kolejny odcinek z cyklu Clean With Me. Powiem Wam, że zbierałam się dość długo, żeby ten film nagrać i specjalnie, specjalnie zrobiłam coś takiego, że przestałam sprzątać w łazience. Chciałam, żebyście też zobaczyli, że czasem jak odpuszczamy, no to doprowadzamy do pewnej sytuacji i tutaj nie ma co kryć. Która z nas, ktokolwiek z nas, może inaczej, kto z nas nie ma czasem czegoś takiego, że nie ma czasu, nie ma siły, nie ma siły przerobowej, żeby rzeczywiście to wszystko poogarniać w swoim mieszkaniu. Ja się do tego przyznaję, ja się tego nie wstydzę, wiem, że powinnam robić to regularnie, nie zawsze mam na to czas, nie zawsze mam właśnie tę możliwość czasową, która pozwala mi na to, żeby każdy kąt w swoim mieszkaniu porządnie wysprzątać co tydzień. I w związku z tym, kochani, dzisiaj oficjalnie pokażę Wam, że ja mając taką słabość, potrafię to ogarnąć bardzo szybko, w bardzo prosty sposób i postanowiłam, że od teraz, od dziś chcę zminimalizować wszystko, co znajduje się w mojej łazience. Czyli nie chcę, żeby u mnie na wannie stało 5 rodzajów szamponów, 4 żele pod prysznic, 2 żele do mycia twarzy, peelingi i tak dalej, i tak dalej, maski do twarzy. Nie, po prostu chcę to zminimalizować i chcę, żeby ta moja wanna wyglądała naprawdę czyściutko i żebym ja starała się i właśnie to, że będzie mało tych rzeczy, kremów do twarzy, do ciała i tak, tego wszystkiego po prostu jest za dużo w tej łazience i żeby mi się łatwiej i szybciej chciało sprzątać tą łazienkę co tydzień albo maksymalnie co 2 tygodnie, to po prostu muszę to zrobić. Muszę to wszystko przejrzeć, sprawdzić i zrobić w końcu z tym porządek. Także pierwsze co, to już Wam nagrałam wcześniej, bo jest to żarówka, którą wymieniłam. Jeszcze czeka mnie tylko mycie tego żerandola. W każdym razie żarówka jest, bo już jest jasno, więc na spokojnie mogę już tutaj przynieść statyw, kamerę i będziemy nagrywać. Także kochani, jeżeli lubicie taką tematykę, zasiadajcie wygodnie, zabierajcie sobie coś dobrego do jedzenia, do picia, na co tylko macie ochotę, a my co? Zaczynamy!
I need to give myself some rest. Can you Heal my curse.
Jak widzicie, muszę najpierw tak zmienić żarówkę. I tak jedna, druga. Dobra, w tym celu muszę się udać do Leroy, ale kochani, nic to. Co mnie nie zabije, to mnie wzmocni. Dobra, idziemy po żarówki. Mam żarówkę, będę wymieniać, gaszę światło. Uwaga. Okej. O, nic nie widzicie. Dobra, kolejna. O, jest i ona. Kolejna. Dobra. O, powinno być. Okej. Dobra. Zapalam. Raz, dwa, trzy. Uhuhu. I nastała jasność. Dobra. Biorę się za dalszą część mojej łazienki. Lecimy. Clean with me. Tak na pierwszy rzut wygląda moja łazienka. W ogóle powiem Wam, że ona naprawdę woła o pomstę do nieba, ale nic to. Tu już jest ręcznik przygotowany, bo miałam myć pędzle, nie umyłam. Pasek, który ostatnio zdjęłam. Nie wiem, co on tu robi, on w ogóle tutaj nie powinien być, no ale dobra. Tu moje pomadki, też muszę z tym porządek zrobić. Lakier, który już dawno przestałam używać, bo jak robiłam koki, używałam czegoś innego. Maska, która też w sumie nie powinna w cieple siedzieć. Ten olejek to nie powinien mieć tu miejsca. A tu co tam mamy? Spray pleśniobójczy. A, bo ja chciałam kiedyś wysprzątać mój balkon. No ale że przyszła, wiecie, jesień taka naprawdę solidna, że jest wilgotno, to stwierdziłam, że nie będę tego robić. No i bateria padła, ale dobra, w porządku, już wymieniłam, więc mogę mówić dalej. Więc tak, więc się za to nie wzięłam, więc to musi iść w inne miejsce. To wszystko jest do umycia, przecież ta moja biedna, o, zasłonka już jest tak ufajdana. Tam mi się rozlał olejek, więc to wszystko trzeba będzie wyczyścić. Zastanawiam się, co z tym zrobić. Nie mam żadnego patentu, już wymieniałam te szklane pojemniki. O, zobaczcie, jak olejek się rozlał. Więc to tutaj to są te szampony, to o czym Wam mówiłam. Tutaj też z tym trzeba będzie porządek zrobić, bo tego jest za dużo. Tutaj stwierdziłam, że ok, kule są w porządku. Ten pojemnik na woski, nie, co ja mówię, na tea lighty, stąd chyba może wyparować, chyba że, no nie, jeszcze muszę pomyśleć. Tu są małe świeczniki, nie wiem, co z nimi zrobić, bo czasem sobie odpalam jeszcze inne świece. No ale zobaczymy, może stąd rzeczywiście też wyjadą. Możecie zobaczyć też kremów.
Od groma nie wiem, po co to wszystko tutaj gromadzę. Tu jest płyn micelarny Eveline. Rzadko go używam, raczej on mi się przydaje, jak farbuję włosy. Tu są te pędzle, które już dawno powinnam umyć. Dwa kremy, które używam, ale to tak używam, często zapominam. Wsówki też chyba tu nie powinny leżeć. Kredka do... Ach, powiem Wam. Szczoteczki, której już dawno nie używałam, tej sonicznej, bo używam taką zwykłą manualną. Tutaj ten płyn też już dawno nie używałam, więc powinnam chyba do niego wrócić. Tutaj to już też woła o pomstę do nieba, więc to trzeba też fajnie zaaranżować, przearanżować. Postanowiłam, że wszystkie pasty, jakie tutaj miałam, będę zużywała do cna i chcę to po prostu zmienić, bo nie wiem, czy tutaj na pewno powinnam coś z tym zrobić, albo dam, no nie wiem, powiem Wam szczerze, mam zagwozdkę, chcę zacząć używać mydeł w kostce, ale to jeszcze pewnie chwilka. No zastanowię się. Tutaj mam bardzo dobry żel do mycia twarzy, ale o tym później, jak już zużyję go do cna, więc na pewno to trzeba będzie umyć. Tutaj mam, zobaczcie, wszystko i nic. No po prostu wszystko i nic. Gumek, gumeczek, po prostu nie wiem, po kiego to tyle tutaj mi stoi. Krem, tak, to już jest do zużycia. Tu sobie przyniosłam te z Clinique próbeczki, które dostałam, jeszcze w ogóle nie użyłam. No na pewno z tym trzeba będzie zrobić porządek. Tak więc moi kochani, o, jeszcze tutaj spodnie, które miałam założyć do pracy, nie założyłam. Szlafrok jeden, drugi w kuchni. Ach, nic, moi drodzy. W takim razie ostatni rzut na całą moją łazienkę i ten rozpiernicz, o może tak powiem, ten bałagan, który tutaj jest. Także stawiam kamerę na statyw i biorę się za porządki.
Work is almost over, summer's getting closer, closer, closer. No time to be sober, sunshine on my shoulders, shoulders, shoulders. I'm alive and breathing, living my best life. Love is on my mind and it's making me high. I'm staying in this moment, though it's hard sometimes, but I work it out every once in a while. I feel the love, I feel it growing every day. I feel the love, I feel the love. I hope it never goes away. I feel the love, love, love. Feel the love, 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 love.
I feel the love. I feel the love. I feel the love. I feel the love. I feel the love. I feel the love. Baby, what's your number? I wanna go under. Go under.
I wiecie co, nie wiem jak wy, ale ja zawsze jak umyję taką wannę, to zostawiam ją na jakieś 15 minut, żeby to wszystko fajnie mogło popracować. Także 15 minut dla mnie. No dobrze, chyba czas na zmywanie, ale jeszcze wezmę, o, pościągam te słoiczki, te wszystkie lampioniki, nie lampioniki, to pójdzie na pewno do mycia. O, kule, piękne kule, powiem Wam, że to jest właśnie ten jesienno-zimowy teraz czas przyjdzie na korzystanie z tych dobrodziejstw. To chyba już powinnam też dawno wziąć i wrzucę może do zmywary, żeby mi się umyło. To było umyte, ale właśnie jak widzicie jest puste. Poza tym, o, nie wiem czy zauważyliście, ja tutaj mam też te tea lighty i coś będę musiała tutaj zorganizować. O, tu tyle kurzu, matko. Dobra, to też póki co zdejmę. Już niektóre kremy mi się kończą bardzo dobrze. To zabieram, to zabieram. Żebym tutaj czegoś nie strąciła. Dobra, te kremiki też wezmę.
Making you a memory, that's really all I need. All I need. I'm alive and breathing, living my best life. Love is on my mind and it's making me high. I'm staying in this moment, though it's hard sometimes, but I work it out every once in a while. I feel the love. I feel the love. I feel the love. I feel the love, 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 love. I feel the love. Feel the love. I feel the love. I feel the love.
No to teraz na zewnętrzną część tutaj. O, tak. Wszystko dokładnie. Zaraz, a za chwileczkę wchodzę do środka.
I wanna wake up in the morning with someone new. I wanna do the things they say we shouldn't do. I wanna wake up in the morning with someone new. Live life like it's a prison, break the rules. I wanna wake up in the morning. Let me catch my breath. I'm feeling.
No i tak mniej więcej wygląda wysprzątana łazieneczka. Tu już sobie ułożyłam chusteczki higieniczne. Tu wysprzątałam, wymyłam cały stoliczek. Czas chyba najwyższy na to, żebym zaczęła aranżację. Więc moi kochani, zrobimy pstryknę palcami i wszystko zaraz będzie pięknie ustawione. Będą świece rozpalone, będzie palący się wosk, będzie obłędnie. Łazienka będzie nie do poznania. Więc co? Zaczynamy? Raz, dwa, trzy.
I just wanna dance and lose control. Get me to London or Tokyo. My head's within the clouds, my body feels the pulse. My feet are saying round and round we go.
I wanna wake up in the